Cześć wszystkim, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ech, czasami człowiek szybko gada, to nie musi. Z tej strony Łukasz i zapraszam was na dość spóźniony unboxing. No, akurat mojej jedynej wersji, którą sobie wybrałem. Blackpink The Album. Ja sobie wziąłem wersję trzecią, bo jakoś tak najbardziej mi przypadła do gustu, ale kurczę, trzeba uważać z tymi. Zobaczcie, jak one się strasznie brudzą te takie jaskrawe, ale dobra. Pudełko jest bardzo, bardzo fajne, solidne. No tutaj to, co wszyscy narzekają, tak? Że tracklista jest praktycznie, no, mało co widoczna. Okej, ale zajrzyjmy sobie tutaj. Wyrzucimy wszystko. I mamy samą płytę, prościutka, elegancka, bez większych przekombinowań. <clears throat> Okej. I tu mamy trzy różne rzeczy. To sobie weźmiemy. Najpierw przejdziemy przez photobook, pocztówki i to, co tutaj się będzie znajdować. Z tego co wiem, to tutaj nie ma żadnych dodatków w samym photobooku. Tutaj trzeba będzie troszkę wyżej trzymać to, bo zdjęcia nie są duże. Rosé. Mater Teiko Jisoo. Szczerze mówiąc, ja się cieszę, że w końcu YG wypuściło coś spod szyldu Blackpink, co mi się naprawdę podoba. Ja jestem naprawdę zachwycony, jeśli chodzi o Lovesick Girls. To jest po prostu w końcu coś w moich klimatach. Ja, ten photobook jest po prostu przepiękny. O. Między innymi dlatego go wziąłem, bo jest właśnie taki, tak? Prosty, piękny, elegancki. Patrzcie na Jisoo.
Bardzo fajnie, że coraz więcej ludzi też właśnie lubi Jisoo, Rosé. Nie tylko Jennie czy Lisa. Nie, to jest po prostu... O. Uwielbiam Jisoo. Fajny jest ten materiał w ogóle użyty na ten photobook. Mówię tutaj o stronach, tak? Bo to są takie praktycznie typowo fotograficzne użyte. Wow. Przepiękne zdjęcie. Jest fajne. Tutaj fajnie Lisa wyszła. Nie ma co. Jennie on black and white. Jisoo mnie po prostu nie przestaje zachwycać. Tak samo wokal Rosé. To jest po prostu coś nie z tej planety. Jennie. Bardzo fajne takie zdjęcie. Prościutkie. Bardzo ładnie tutaj dziewczyny wyszły. Naprawdę. W tym photobooku. Czy na pewno we wszystkich photobookach wyszły fajnie, ale jakoś wow. Wow, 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 wow. No teraz to mi zabrało mowy po prostu. Rosé. I'm speechless po prostu. Naprawdę świetny photobook. Naprawdę świetna sesja. Nic dodać, nic ująć. No i właśnie tutaj takie, słyszycie, nie? Taki mały ASMR dla was.
3D. Zawsze lubiłem ten dźwięk przy takich 3D. Nie, to jest akurat fajne. Jeśli chodzi o... Dobra. Photobook mamy. Przejdźmy teraz przez to. Są tak jakby pocztówki, coś takiego. Niestety przez to, że kupowałem przez K-popowo, nie posiadam żadnych ekstra dodatków. Ale akurat... Wow. O, często. Ginny, przepięknie, przepięknie. No ludzie. Ech. Powiem takie. Solidne to jest. I Rose. No też bardzo, bardzo ładnie to wyszło wszystko. Tutaj Ginny trochę inne tło ma niż reszta dziewczyn. Bardziej tak pod niebieskie podchodzące. Okej, z tego co wiem, to tu są wszelkie dodatki typu karty i tak dalej, i tak dalej. Okidoki. No dobra, sobie połóżmy to tak, by mieć niespodziankę, co za karty będą. To jaka wspólna karta, jedna. Też nawet fajna, w takiej ramce. Wygląda trochę jak film. Naklejeczki. Tu są kredyty i książka z tekstami. Kogo mamy? O! Rosé i Ginny. Bo to jest bardzo ładne zdjęcie, to trzeba przyznać. Okej, no i kogo mamy w kartach? Super. Mamy Jisoo w takim bardzo eleganckim, czarnym płaszczu.
I Lizę. O, bardzo, bardzo fajne zdjęcie. Takie lekko przytłumione, tak jakby to były z starym aparatem robione. No i okej. I to by było... No właśnie tutaj. I to by było na tyle w tym unboxingu. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. I oczywiście, tak jak zawsze, proszę Was o komentowanie, lajkowanie, subskrybowanie kanału. Oczywiście nie zapominać o dzwoneczku, aby dostawać cały czas informacje na temat nowych filmików, jakie będą się pojawiać na moim kanale. Także jeszcze raz dzięki serdeczne i do zobaczyska. Cześć!